Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Madajczak i jestem psychoterapeutą pracującym w nurcie integracyjnym. Swoje doświadczenie zdobywałam w ośrodku wychowawczym, w szkołach, w poradni psychologiczno-pedagogicznej, w poradni rodzinnej, a także w Centrum Zdrowia Psychicznego. Obecnie prowadzę swój gabinet terapeutyczny, gdzie zajmuję się psychoterapią osób dorosłych, a także diagnozą spektrum autyzmu zarówno u dzieci, jak i osób dorosłych. Swoją pracę poddaję regularnej superwizji, współpracuję z różnymi specjalistami, w tym z lekarzem psychiatrą. Moja droga do zostania psychoterapeutą była procesem, który dojrzewał we mnie od dawna. Jako nastolatka chciałam pracować z młodzieżą w trudnych sytuacjach życiowych, dlatego najpierw skończyłam resocjalizację i pracowałam w zamkniętym ośrodku dla dziewcząt. Z czasem, kiedy ułożyłam swoje życie zawodowe i prywatne, powróciłam do dawnego marzenia i rozpoczęłam kształcenie w kierunku psychoterapii. Własna psychoterapia była dla mnie ogromnym doświadczeniem, dzięki której mogłam poznać swoje wewnętrzne konflikty, zrozumieć schematy i mechanizmy, w których funkcjonuję. To doświadczenie pozwoliło mi wybrać nurt pracy zgodny z moją osobowością i wartościami. Pokazało mi także, że psychoterapia to nie tylko proces zmiany, narzędzie zmiany, ale przede wszystkim niesamowita podróż, dzięki której mogę być bliżej siebie. Jestem terapeutką, dla której najważniejsze są uważność, empatia i autentyczne spotkanie z drugim człowiekiem. Z ogromnym szacunkiem podchodzę do historii każdego człowieka. Tworzę przestrzeń, w której można mówić, milczeć, a czasem po prostu być. Z uważnością słucham słów, a także ciszy pomiędzy nimi, a także sygnałów, które wysyła ciało. Wierzę, że prawdziwa zmiana rozpoczyna się od wewnątrz, czyli od poznania samego siebie, swoich emocji i swoich potrzeb. Pierwsze spotkania mają charakter konsultacyjny. Wtedy chcę jak najlepiej poznać historię, potrzeby, pragnienia i cele drugiego człowieka. Zazwyczaj to klient mówi, a ja uważnie słucham, zadając pytania, które pomagają spojrzeć głębiej. Razem przyglądamy się sposobom funkcjonowania i emocjom drugiego człowieka. Moi klienci doceniają to, że zachęcam ich do refleksji i wyciągania wniosków. Dzięki temu wprowadzają realne zmiany w swoim życiu. Doceniają także neutralność i naturalność naszych spotkań.
Na co dzień współpracuję z lekarzem psychiatrą i różnymi innymi specjalistami, szczególnie w obszarze neuroróżnorodności. Spotykam osoby o różnorodnych historiach, spojrzeniu na świat, wrażliwości. Dzięki temu moja praca uczy mnie stale jeszcze większego otwarcia, wrażliwości i ogromnego szacunku do historii każdego człowieka. Swoją pracę poddaję regularnej superwizji, stale się szkolę poprzez kursy, konferencje. Uważam, że terapeuta sam powinien być w drodze, aby móc towarzyszyć drugiemu. Zapraszam Cię serdecznie do mojego gabinetu. Pozdrawiam.